Cześć! Jak widać, montaż Fiata zbliża się szybkimi krokami do końca. Na zakończenie warto wspomnieć o modelach pochodnych dużego Fiata, a także jego sukcesach rajdowych, wyścigowych, sportowych generalnie. Pierwszą odmianą Fiata wprowadzoną do produkcji był Fiat sto dwadzieścia pięć Kombi. Włosi, udzielając nam licencji na samochód sto dwadzieścia pięć P, zobowiązali się do opracowania konstrukcji kombi. Jednakże pierwsza wersja była tak, jakby Włosi poszli najkrótszą drogą, czyli zaproponowali nam tył od Fiata sto dwadzieścia cztery. Ta wersja nie została przyjęta. Polski Fiat sto dwadzieścia pięć Kombi oprócz zmiany samego nadwozia miał dwie zasadnicze zmiany. Zwiększono jego nośność, e, przez zmianę tylnego zawieszenia, a i także wzmocniono wał napędowy. Produkcję kombi uruchomiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i do końca produkcji unowocześniano zgodnie z podstawową wersją, czyli wszystkie zmiany wprowadzone w podstawowej wersji były też wprowadzone w modelu kombi. Trzecią wersją dużego Fiata, zaprezentowaną też właściwie w siedemdziesiątym drugim roku, była wersja pick-up. Jednak faktycznie do produkcji weszła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Konstrukcja pick-upa oparta była na modelu kombi, odziedziczyła o nim, po nim nośność, konstrukcję tylnego zawieszenia. Miała też jedną wadę, którą podkreślono potem bardzo wszyscy przy eksploatacji. Kabina była za krótka. Jednakże spełniał on swoją rolę w gospodarce bardzo dobrze i był też przedmiotem eksportu. Na podstawie kombi powstała też wersja specjalna, karetka pogotowia. Różniła się oprócz wyposażenia tym, że miała przede wszystkim wywietrznik w tylnej części dachu, montowane koguty oraz inaczej ukształtowane tylne siedzenia, właściwie jeden taki taborecik z oparciem i miejsce na umieszczenie noszy. Do wersji specjalnych właściwie też można zaliczyć wersję milicyjną, która za tylnymi siedzeniami miała zamontowaną płytę z pleksji. Warto wspomnieć też o wersji, a właściwie dwóch wersjach dużego Fiata. To jest jamnik w wersji otwartej i zamkniętej. Dla potrzeb biur turystycznych wykonano kilkadziesiąt egzemplarzy. Ponieważ nie zachowały się dokładne dane, była to produkcja jednostkowa. Trudno dzisiaj oszacować faktyczną ilość samochodów wytworzonych. Szacuje się w granicach siedemdziesięciu sztuk.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym w F S O utworzono dział sportowy, fabry-, fabryczny dział sportowy. Fiat, duży Fiat sto dwadzieścia pięć P okazał się wdzięcznym, jak w tamtym czasie, samochodem do budowania modeli sportowych. Wygrał między innymi w swojej klasie rajd Monte Carlo, rajd Akropolu, wiele rajdów w krajach demokracji ludowej. Jednak największym chyba sukcesem, który trzeba zaliczyć i potwierdzający jakość pierwszych lat produkcji, było pobicie rekordu na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, dwadzieścia pięć tysięcy mil i pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. W je-, w jeździe non-stop polski Fiat utrzymał przeciętną prędkość sto trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Należy to uznać za bardzo duży sukces i potwierdzający jakość wykonania.